Podbeskidzie rozpoczyna wtorkowy trening przed meczem z Lechem Poznań. Pierwszym elementem zajęć była praca nad błędami, jakie nie powinny przytrafić się w meczu z Piastem.
Liczymy punkty, komu się uda przeprowadzić przez środek. Pracujemy nad czym? Pracujemy nad tym błędem, który zrobiliśmy, który kosztował nas dwie bramki w ostatnim meczu.
W sztab szkoleniowy Czesława Michniewicza wchodzą trzy osoby: Ryszard Kłusek, Tomasz Świderski oraz Izaak Stachowicz.
Pomaga mi Tomek Świderski, asystent, który tutaj już od dłuższego czasu jest w klubie, podobnie jak z Ryśkiem Kłuskiem, który pracował w Flocie Świnoujście. Jest jeszcze Easy Stachowicz, to jest trener od bramkarzy. No, układa się współpraca dobrze, teraz mamy idealne warunki, mamy świetne boisko przygotowane tutaj w Dankowicach, możemy dobrze pracować.
Przenosimy się teraz pod bramkę. Tu trójka naszych golkiperów dostaje niezły wycisk. Środek tygodnia to czas, gdzie bramkarze trenują niezwykle intensywnie.
Akurat jesteśmy trzy dni po meczu i młodej ekstraklasy pierwszej drużyny, dlatego trening był dużo cięższy, co zresztą było widać. Chłopaki no, popracowali bardzo mocno. Różne elementy ćwiczyliśmy, no, głównie uderzenia, bo wiadomo, to jest najważniejsze. Element siły też był, do meczu jest daleko, więc można spokojnie popracować nad tym elementem, żeby podtrzymać ich dyspozycję. Myślę, że dobrą dyspozycję, bo jednak prezentują się w meczach w miarę równo i dobrze.
Korzystając z okazji, nie mogliśmy nie zapytać o formę zmienników Richarda Zajaca.
Myślę, że rywalizacja jest jak najbardziej między wszystkimi bramkarzami, między Piotrkiem Adamkiem, Krzyśkiem Baranem i Richim. No wiadomo, Richie na tą chwilę jest numerem jeden. Krzysiek i Piotrek starają się na pewno dorównać Ryśkowi. Gdyby trzeba była, zaszła konieczność, nikt nie musi się obawiać o to, co się stanie, jakby Richie złapał tą czwartą żółtą kartkę, bo tak wszyscy się pewnie tego boją. Ale może myślę, że wszyscy mogą być spokojni.
Przed nami kolejny etap. Trening utrzymania i odbioru piłki w środkowej części boiska. Wszystkie zajęcia prowadzone są w taki sposób, aby wykorzystywać największe atuty zawodników.
Planujemy zajęcia pod kątem najbliższego przeciwnika. Dzisiaj pracowaliśmy nad pressingiem w środkowej strefie, nad przyjęciem piłki i podaniem prostopadłym. Później graliśmy gry różne o różnym charakterze z odpowiednimi założeniami. Mówię, ćwiczymy to w każdym tygodniu, często pod kątem przeciwnika, ale też często pod kątem naszej gry, naszej dyspozycji i wykorzystania tego potencjału, który mamy, czyli bardzo dynamicznych skrzydeł Roberta Demiana i to, że potrafimy agresywnie grać w środkowej strefie boiska, cały czas to pielęgnujemy.
Przed nami spotkanie w Poznaniu z Lechem. Jak nastawienie, na kogo trzeba w Poznaniu uważać? Co pan powie tak w pigułce o tym zespole?
Znaczy, gramy z zespołem, który w dalszym ciągu ma szansę na mistrzostwo. Nie wiemy, co się wydarzy w piątek w Łodzi. Jeśli Lech y, myśli o zwycięstwie dalej w lidze, to musi kibicować Widzewowi. Jeśli Widzew urwie punkty Legii, to to będzie istotny mecz z nami dla nich. Spodziewam się, że będzie wtedy komplet publiczności. A co z naszej strony? No my przede wszystkim musimy się dobrze nastawić psychicznie do tego, że będzie ciężkie spotkanie, że trzeba będzie dużo pobiegać bez piłki, bo Lech świetnie operuje piłką. Musimy być na to przygotowani, musimy mądrze bronić, musimy szukać swoich szans w kontrataku. Nie możemy dać się skontrować Lechowi po stałych fragmentach gry, bo często Lech zdobywa bramki, gdy przeciwnik ma stały fragment gry, uwierzy w siebie, odkryje się większą ilością zawodników. Tego musimy się wystrzegać. Poza tym no, nie możemy popełniać prostych błędów, takich jak popełniliśmy ostatnio z Polonią Warszawa czy z Piastem Gliwice, gdzie w dużej mierze po naszych błędach przeciwnik zdobywał punkty, a my jesteśmy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy.
Po wszystkich ćwiczeniach przygotowanych przez sztab szkoleniowy, trening powoli dobiega końca. Przed nami jeszcze dwa dni przygotowań, a w piątek wyjazd do Poznania.
My w dalszym ciągu patrzymy optymistycznie w przyszłość, chcemy zdobyć jak najwięcej punktów, chcemy nie zepsuć tego dobrego wrażenia, które Podbeskidzie zrobiło na wiosnę, nawet jeśli nie uda się utrzymać, bo taki scenariusz też trzeba zakładać, że być może coś się nie uda, bo tych meczów zostało już niewiele, to chcemy to zrobić godnie, chcemy zdobyć jak najwięcej punktów. Zobaczymy, co tabela powie na koniec sezonu, które miejsce zajmiemy, ile punktów będziemy mieli. Marzymy o tym, żeby dało to utrzymanie, a czas pokaże.